Witam wam w trzecim odcinku Życie Lorda Mateo. Jak dobrze wiecie, w poprzednim odcinku mam wymarzony samochód. Sorry za moją jazdę, ale jadę i kieruję jedną ręką. Nie! To są chyba jakieś jaja. I z tym sposobem, widzowie, muszę oddać samochód do naprawy. Nacieszyłem się nim. Jak to powiedzieć, 10 minut. No i muszę oddać go do naprawy. Powiem wam, że zajebiście. No, 10 minut zlecieć się samochodem, później go zniszczyć, później go naprawić, później go jeszcze... O, jeszcze pięknie. O, jeszcze zajebiście. Nie, to są chyba jakieś jaja. Ile to mnie będzie kosztować? Powiedz mi, ile to mi będzie kosztować? Ile? Naprawiony. I to byłoby koniec tego trzeciego odcinka. Widzimy się w czwartym odcinku. Pa!